O które walczymy, do których w tym roku chcemy się w dużej mierze przygotować projektowo, a na końcu pokażę prawdę, ile to kosztuje. Myślę, że wszyscy się zdziwicie, aczkolwiek radni te dokumenty mają, wiedzą, ile to kosztuje. I wcale nie jest tak, że gminy na to nie stać. To są naprawdę w budżecie trzech lat śmieszne pieniądze. Wy o to walczycie od lat. Jesteśmy na dobrej drodze, żeby to zrealizować. Ale niestety dzisiaj będziemy sobie o, w ten sposób rozmawiali. Osiedle Azoty. Nie ma przebudowy ulicy Przodowników Pracy. Nie ma Witosa Waryńskiego. Nie ma skateparku przy szkole. Nie ma banalnej rzeczy. Budowa wiaty na wózki i rowery przy przedszkolu. dwadzieścia tysięcy. Nie ma tego.
Blachownia Przyjaźni, ulicy Zwycięstwa, drogi dojazdowej przy ulicy Przyjaźni. Nie ma. Przebudowa ulicy Tuwima, brakuje nam kawałek, to jest związane z kanalizacją. Ostatnio żeśmy sobie tłumaczyli, że, że nam jest to potrzebne, żeby domknąć, prawda? Pięknie osiedle wygląda, bo ze schetynówek za niebagatelną kwotę umówiliśmy się, czekaliście, jest zrobione. Brakuje nam kawałka. Co więcej, ten projekt jest potrzebny, żeby M B I, który będzie budował kanalizację, żeby mógł to wszystko pospinać. Nie planujemy, nie planują tego nasi radni. Ja wiem, że grupa radnych, ale słuchajcie, jest dla mnie przykre, że zobaczcie, jak, jacy funkcyjni radni wnioskują za zdjęciem tych wszystkich, tych wszystkich zadań. Jedziemy dalej. To jest temat, nad którym się specjalnie chcę zatrzymać. Bo to, to jest rzecz najważniejsza naszej kadencji. Ja wiem, że to, co mówicie o ulicach, to są rzeczy ważne, bo wy po nich codziennie chodzicie, codziennie jeździcie. Ale to, to jest coś, co zawali rozwój miasta. Panowie radni i były prezydent, który od kilku lat był prezydentem i nie znalazł inwestora na pole południowe. Nie udało mu się uzbroić. Co więcej, nie przyjął za darmo drogi, jedynej drogi dojazdowej, którą gmina chce zabrać z dofinansowania trzynastu milionów pięćset tysięcy. Pół miliona. Niby to nie jest dużo. Ale to oznacza, że prace projektowe, które są na ukończeniu, całe pozwolenie, e, będziemy musieli skreślić, przeprojektować. Te pięćset tysięcy to jest wkład własny gminy. My mamy piętnaście procent, osiemdziesiąt pięć procent jest z zewnątrz. Czyli proporcjonalnie my pięćset zabieramy, do dofinansowania około trzy, trzy miliony z dokładem. Razem to jest trzy i pół miliona. Co to oznacza? Że nie zrobimy tego, co projektujemy. Nie zmieścimy się w terminie. My projektujemy pod kon- konkretnych inwestorów. Wczoraj miałem okazję rozmawiać z prezesem y, Parku Południowego, Pola Południowego naszego parku, panem Wiesławem Skwarko. Y, powiem tak, jest przerażony. Mamy klimat inwestycyjny zbudowany przez dwa trzy lata. Pojawiają się inwestorzy i teraz grzebiemy tutaj, w naj, najbardziej strategicznym zadaniu, które notabene jest rozpoczęte, bo jest ujęte w budżecie roku poprzedniego, tego roku następnego. Ale jeszcze jest jedna rzecz, o której szanowni radni i były prezydent zapomnieli. Ten projekt jest innowacyjnym projektem dwóch samorządów Opolszczyzny. Tutaj stoi też gmina Olesno. Nikt dzisiaj nie jest w stanie z pracowników Urzędu Ministerstwa powiedzieć, co znaczy zabranie pół miliona. Czy to zepsuje tylko nasz projekt, czy zepsuje może partnerskiej gminy. Dzisiaj nie potrafię wam powiedzieć, ale jestem przerażony, bo jak się inwestorzy dowiedzieli, z którymi mamy już podpisane listy in- in- intencyjne, że zabierzemy te pieniądze, to znaczy, że co? Nowy projekt, now, y, parę miesięcy, tak? Nie położymy rury, kawałka ulicy nie zrobimy? Co to znaczy? A my mamy terminy, mamy się rozliczyć do marca przyszłego roku. Y, ja jestem przerażony, ja jestem przerażony tym, co się dzieje.
Osiedle Cisowa.
A jakie jest uzasadnienie radnych?
Jakie jest uzasadnienie?
Nie ma uzasadnienia.
Nie, bo
Posłuchajcie, to są dyrdymały. Ja wam później pokażę, ile to wszystko może kosztować, jak to ma być rozłożone na lata, żeby w dwa tysiące siedemnastym roku to wszystko, o co walczycie, było zrealizowane.
to się zapięło.
Ale to, to jest, zaraz wam pokażę, ja tylko wam pokażę, co muszę wykreślić.
Szkoda, że nie ma.
Osiedle Cisowa. Tak? Umawialiśmy się w strategii rozwoju oświaty, że będziemy realizowali jedno z ważniejszych zadań. W każdej szkole sala gimnastyczna. Za tydzień, dwa oddamy salę na Blachowni, do której uzyskaliśmy dofinansowanie.
Została jedyna Cisowa, co nie ma sali gimnastycznej.
Teraz Cisowa. Plan w Cisowej jest taki.
W całym Kędzierzynie.
Taki jest plan Cisowej.
Gdzie jest gimnazjum, gdzie jest szkolno-przedszkolny też i dzieci nie mają gdzie ćwiczyć.
Co to ma oznaczać? E, oczywiście nie mamy formalnego potwierdzenia o dofinansowaniu, ale mamy przy...
To na Ja uważam, że to jest celowe robione takie. Polityka prorodzinna.
A gdzie są ci radni?
Cisowa.
A co nas to interesuje, że
Celowe.
Cisowa. Radni będą na sesji, bo pewnie nie wyjadą, jak dzisiaj tutaj przyjść.
Nie Nie przyjechali.
Kłodnica. Ulica Krzywa. Kanalizacja. A wam powiem coś jeszcze. Powiem wam coś jeszcze. Mamy ugodę z Narodowym Funduszem Ochrony Środowiska. Obiecaliśmy w ramach porozumienia, że nie oddamy pieniędzy sprzed kilku lat, ale każdego roku będziemy wydawali ileś pieniędzy na, na, na wykonanie kanalizacji. Rozumiem, że tej umowy też mamy nie dotrzymać, tak? Kolejna rzecz dotyczy Kłodnicy, całego miasta, województwa, a nawet może regionu. Zadanie, które rozpoczęliśmy w zeszłym roku, zadanie, które dotyczyło basenów kąpielowych w Kłodnicy, od dwudziestu dwóch lat nieczynnych, zdegradowanych, ruina. Dofinansowanie pięćdziesiąt trzy procent. Zadanie na pięć milionów. Ponieśliśmy już nakłady. Wydaliśmy pieniądze na koncepcję, na P F U, czyli projekt funkcjonalno-użytkowy. Za chwileczkę będzie przetarg na zaprojektuj i wybuduj. Podpisaliśmy umowę z Urzędem Marszałkowskim. Nie ma zadania, nie ma. W całości jest wyrzucone. Co to oznacza? Ale co to oznacza? Ja nie rozumiem, jak miasto ma się rozwijać, jak ma być atrakcyjne. Co mamy robić z ruderami, które od dwudziestu dwóch lat czy trzech stoją?
Też
Basen w Kłodnicy został y, zbudowany przez takich ludzi jak wy, przez mieszkańców w czynie społecznym. Ja rozumiem, to są inne czasy, nie stać nas na ileś tam, nie stać nas na ileś kin basenu, ale są pieniądze, nikt wcześniej nie miał pomysłu na to, jak zrobić. Innowacyjny pomysł, park rekreacyjno-edukacyjny, ponad pięćdziesiąt trzy procent dofinansowania z zewnątrz, umowy podpisane, skreślone. Co więcej, y, będę o tym mówił, ale jak rozmawiamy o basenach, znacie stan Azotoru i znacie stan na Jana Pawła. Za Azotor mi się obrywa, to jakbym ja przez trzydzieści lat opowiadał za miasto, ale z pokorą y, chylę głowę. Powiem wam, udało nam się kilka milionów na Jana Pawła, na basen, na remont y, zdobyć. Na termomodernizację, na O Z E, czyli odnawialne źródła, odnawialne źródła energii, na remont niecki małego basenu i do tego potrzeba, żeby to miało ręce i nogi, instalacji elektrycznej i żeby ten basen był dostępny dla niepełnosprawnych, y, Windy. Umówiliśmy się z wami, z mieszkańcami. Winda dla niepełnosprawnych w szkole na Piasta, winda w bibliotece teraz, teraz na basenie i jeszcze chcielibyśmy w przedszkolu. Tak? Mamy dbać o niepełnosprawnych. No to mamy teraz taki przykład, że zadanie instalacji elektrycznej i windy na basenie jest wykreślone. Każdy, kto, kto ma pojęcie, wie, że jak nie będzie instalacji elektrycznej, to po co nam odnawialne źródła energii, jakieś solary? Jak mamy w taki sposób u, e, e, oczyścić wodę do basenu, jak nie ma czym puścić prądu? Co, rozgrzebiemy basen i... Nie rozumiem tego i to jest działanie na szkodę gminy ewidentnie.
Ognisko rozpalić.
Zagospodarowanie placu Wagnera. Tam już poszły pieniądze, zostało tylko piętnaście tysięcy, żeby dokończyć. Nie, po co? Jedynka. Aha, oczywiście, kolejna droga, ulica Wyspiańskiego. Przepraszam, no wykreślić, bo w zasadzie wypadałoby wszystko skreślić. Na szczęście nie da się skreślić ulicy Szymanowskiego, bo jest praktycznie skończona. Zima była łagodna. I zostały te pieniądze jako zadanie, zadanie yy, yy, kończące się. Osiedle Rogi. Słuchajcie, uczciwie sobie powiedzmy, jako ja prezydent teraz i poprzednie lata, ile było inwestycji na rogach? A wy wykazaliście y, zrozumienie. Robimy razem projekt waszej najważniejszej ulicy, o którą wnioskujecie, ulicy Sucharskiego. Jesteśmy ją w stanie rozłożyć na lata, później wam pokażę. W dwa lata mamy zrobioną ulicę Sucharskiego. Nie ma. Po co? Po co planować? Tak, jasne, bo niektórzy radni nie wiedzą, że jest miejsce kłodnickie, że są rogi w mieście.
Południe.
Cisowa, tak jest. Posłuchajcie, nie. Posłuchajcie, Odrzańskie przystanie, mamy Odrę, chcemy pływać kajakami. Projekt z Unii Europejskiej. W zeszłym roku, w tym roku kontynuujemy i realizujemy. Ja go mogę przekreślić, bo nasi radni wykreślili pieniądze na promocję tego projektu. A wszyscy wiecie, że Unia wymaga pokazania, na co się wydało, tak zwanej promocji projektu. Bez promocji nie rozliczymy projektu. No to ja śmiało wykreślam te e, przystanie, bo jedna przystań jest e, w Koźlu Południe, druga jest e, e, na osiedlu Kuźniczka. Nie będzie. Być może nie jest to ważne zadanie, ale nie będzie go. Ja nawet nie wiem, jak to formalnie będzie wyglądało. Stare Miasto, Limanowskiego wykreślamy. Na szczęście zadanie typu budowa windy, przebudowa biblioteki to są zadania toczące się, więc, więc dzieją się. Ale zwróćcie też uwagę, które osiedla są preferowane, gdzie jest może więcej radnych, gdzie może ten. My odpowiadamy za całe miasto. I popatrzcie, siedzi tu całe miasto, przedstawiciele wszystkich osiedli. I to wy wszyscy się umówiliście. Tą drogę u nas, tą drogę u nas, tą drogę u nas i czekamy. Tak było ze szkołami i, i z salami gimnastycznymi. Koźle Zachód, ulica Archimedesa. Kto zna duże osiedle na Archimedesa Niemcewicza? Od ilu lat zabiegacie o to? Projekt miał być, a w przyszłym roku wykonanie. Nie będzie.
Kuźniczka. Umawialiśmy się z wami, że zrobimy dokumentację.